Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie pierwsze. Czy rysunek poniżej przedstawia łamaną? Odpowiedź uzasadnij. No i mamy cztery rysunki. Teraz tak, aby najprościej wytłumaczyć zasadę rozpoznawania łamanych, wytłumaczymy to w ten sposób. Jeżeli zacznę w jakimś punkcie i będę przechodził po kolejnych odcinkach w figurze, muszę znaleźć się na końcu ostatniego odcinka, przechodząc przez każdy odcinek tylko jeden raz. Czyli popatrzmy, w pierwszej figurze pierwszy odcinek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i tu widzę, że z tego szóstego odcinka nie mogę przejść w dół, ponieważ drugi raz będę przechodził przez odcinek numer 2. Zatem to nie jest łamana, ponieważ odcinków nie można uporządkować tak, aby koniec każdego odcinka, ewentualnie oprócz ostatniego, był początkiem następnego. Popatrzmy na rysunek B. Zaczniemy sobie w tym miejscu, no i popatrzmy. Pierwszy odcinek, drugi odcinek, trzeci odcinek, czwarty odcinek, piąty odcinek i szósty odcinek. No i udało się ponumerować wszystkie, znalazłem się na końcu, zatem to jest łamana, dowolne dwa odcinki mają co najwyżej jeden punkt wspólny. Odcinki można uporządkować tak, aby koniec każdego odcinka, ewentualnie oprócz ostatniego, był początkiem następnego. Kolejna figura, popatrzmy. Tutaj sobie zaczniemy w tym miejscu, no i po kolei numerujemy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. I udało mi się dotrzeć do końca, czyli to jest łamana. No i uzasadnienie jest takie samo jak powyżej. No i czwarty obraz. Tutaj nie jest to łamana, ponieważ nie da się tak poprowadzić odcinków, aby przejść od początku do końca tą łamaną, przechodząc oczywiście tylko raz przez każdy z odcinków. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.